Halo, halo, tu Jedrek, fotoreportaż N plus dwa. Dzisiaj już zupełnie innych klimatów, mianowicie pustynia, Sahara wokół, morze piasku, wielbłądy, palmy, oazy, te sprawy. Po trzech godzinach jazdy na wielbłądzie dotarliśmy do osady nomadów, gdzie dzisiaj spędzimy noc. Wczoraj wyruszyliśmy z Merzugi. Ja jadę na wielbłądzie, mój przewodnik z kolegą idą i prowadzą tego wielbłąda. Wielbłąd ma uroczą nazwę, nazywa się Jimi Hendrix, bo jest biały. Drugi wielbłąd Hassana, bo tak się nazywa człowiek, u którego spałem i u którego załatwiłem tą całą wycieczkę. Jest, drugi wielbłąd jest czarny i nazywa się Bob Marley, więc jest Bob Marley i Jimi Hendrix w stajni Hassana. E, wczoraj była taka przygrywka, taki trailer. Odjeżdża się godzinę od miejscowości, w zasadzie cały czas ją widać. Jest taki bardzo wysoki erg, duna tak zwana, na którą się wchodzi, żeby oglądać zachód słońca i wschód słońca. No i generalnie większość hoteli oferuje taki jednodniowy wypad na, do obozu i potem powrót. Natomiast zdecydowanie, muszę powiedzieć, zdecydowanie warto wziąć dwu- albo trzydniową wycieczkę, ponieważ dopiero dzisiaj czuje się ten piach i tą Saharę, bo, bo w pierwszy dzień naprawdę taki zwiastun, taki trailer. Natomiast teraz to jest to jest to. Morze piachu z każdej strony, gorąco. Teraz będzie panorama, rzut oka na obóz, na palmę. No i generalnie jest, jest fajnie. Tak, w notatniku jeszcze nie opisałem incydentu, tak zwany incydent Verashidi. Tak, to było w ogóle dostanie się tutaj do Merzugi było dość e, sensacyjne, no ale udało się. Nie, nie wylądowałem gdzieś w ciemnej uliczce zadźgany, ani, ani na pustyni porzucony, bez paszportu i pieniędzy i, i nie wiem, butów. Jestem cały i zdrowy i czas na panoramę. Jest bardzo fajnie. Zupełnie inaczej niż w górach. Chociaż po wydmach chodzi się trochę tak jak po, po górach w śniegu, szczerze mówiąc. Te same techniki i jak się ma doświadczenie w chodzeniu po śniegu, to po wydmach też sobie człowiek poradzi. Można wynająć w Merzudze na przykład deskę snowboardową, narty, takie sprzęty, rowery, kłady i tak dalej. i tak dalej. Dobra, jedziemy z panoramą.
Generalnie tutaj nie ma przełęczy ani nazw, więc jest piach. Piach, piach, Sahara. Tu jakaś mała osadka, znaczy obóz z palmą. Tu sporsza wydma, taka większa raczej, ale dużo, dużo mniejsza niż te, które są po drodze, są naprawdę potężne. Tu obóz, w którym będziemy dzisiaj spać. Jimi Hendrix się gdzieś, o tutaj jest, na środku ekranu jest Jimi Hendrix. Kroczy, ma związane dwie przednie nogi, przez to nie może wrócić do domu, jak to powiedział mój przewodnik. No i tutaj jakieś czarne, czarne horyzonty. Na szczęście nie czarne chmury. No generalnie Sahara. Oczywiście standardowo ujęcie moich stóp, tym razem w sandałkach. E, zaraz je ściągnę i będę chodził boso. No jest jak na filmach, muszę powiedzieć. Naprawdę, naprawdę morze piasku. Robi się gorąco, jest południe. Dobra, oddaję głos do studia. Pozdrawiam, jak zawsze, wszystkich serdecznie. Trzymajcie się. Do zobaczenia w Krakowie.